MASZOŃSKI LOGISTIC, firma, która swoją renomę i doświadczenie buduje już od kilkunastu lat. Długa lista zadowolonych klientów z całej Europy świadczy, że firma postrzegana jako nowoczesna i spełniająca wszystkie wymagane standardy bezsprzecznie znajduje się w gronie liderów. Jakość w firmie MASZOŃSKI LOGISTIC od zawsze była kluczowym hasłem jej istnienia. Pierwsze kroki firma stawiała w przewozach krajowych, kierując się potrzebami rynku, a tym samym klientów, z czasem postanowiono ukierunkować się na przewozy kubaturowe. Samochodów przybywało z każdym rokiem. Początkowo były dwukolorowe, białe i srebrne. Dziś to już dwieście pięćdziesiąt samochodów oznaczonych jako Wanted. Wszystkie fabrycznie nowe, spełniające wszelkie wymagane normy, o których stan techniczny każdego dnia dba sztab wykwalifikowanych mechaników. Czarne samochody z charakterystycznym napisem można teraz spotkać na drogach całej Europy. W doskonałej atmosferze łatwiej się pracuje, zwłaszcza kiedy nadrzędnym celem jest jakość. Wiemy już, że firma działa w niezwykle wymagającym sektorze transportu, logistyki i spedycji. Większość tych zadań realizowanych jest na wymagającym międzynarodowym rynku. Oferta firmy ukierunkowana jest przede wszystkim na obsługę transportu drogowego w różnych kierunkach Europy. Ciężarówki z logo MASZOŃSKI LOGISTIC można spotkać w Wielkiej Brytanii, Francji, Niemczech czy Hiszpanii. Firma obsługuje wielu dużych europejskich producentów o zróżnicowanych potrzebach, za każdym razem dopasowując kształt usług do konkretnych wymagań klienta. MASZOŃSKI LOGISTIC to przede wszystkim pojazdy ładowności do dwudziestu czterech ton i objętości do stu dwudziestu metrów sześciennych. Są to głównie zestawy typu Jumbo. Warto dodać, że koncentracja na wyspecjalizowanej działalności pozwala uzyskać efekty płynące z renomy firmy utożsamianej tylko z jednym sektorem, w którym się specjalizuje. Świadectwem dbałości firmy o wysokie standardy są liczne certyfikaty, w tym zintegrowany system zarządzania jakością. Firma MASZOŃSKI LOGISTIC już czterokrotnie stawała na podium, zdobywając statuetkę Operator Logistyczny Roku. Program organizowany przez Data Group Consulting i branżowe pismo Eurologistics jest prestiżowym źródłem wiedzy o jakości usług w branży logistycznej, uzyskanej na podstawie badania opinii klientów.
Nie sztuką jest kupić kolejnych trzysta ciężarówek. Dla nas ważne jest utrzymanie tych standardów, do których przyzwyczailiśmy naszych klientów.
Wysokie standardy są również w zasięgu ręki każdego kierowcy. Każda z jednostek standardowo wyposażona jest w system nawigacji satelitarnej G P S oraz urządzenia O B U, pozwalające na szybkie i elektroniczne rozliczanie się z przejechanych kilometrów po autostradach w całej Europie. Dodatkowo firma poszukiwała skutecznego narzędzia, które przyczyniłoby się do zoptymalizowania wewnętrznych procesów transportowych, a jednocześnie umożliwiłoby współpracę z już funkcjonującym oprogramowaniem biurowym.
Jednym z takich narzędzi jest system CarCube. Trudno sobie wyobrazić sprawne samochody bez odpowiedniego zaplecza warsztatowego, który świadczy usługi na własne potrzeby oraz klientów. To bardzo korzystne rozwiązanie, polegające na tym, że w jednym miejscu wykonywane są naprawy mechaniczne aut, ich pielęgnacja oraz dokonywane są zakupy niezbędnych części samochodowych. Średnia żywotność jednostek w MASZOŃSKI LOGISTIC to trzy lata. Istotnym elementem polityki firmy jest dbałość o środowisko. W praktyce oznacza to, że zużyty olej i części samochodowe utylizowane są w przystosowanych do tego jednostkach. Również tonery i opakowania po tuszach oddawane są do firm zajmujących się recyklingiem, a zużyte baterie, żarówki składowane są w specjalnych kontenerach. Firma angażuje się w działalność prospołeczną, współpracuje z wieloma organizacjami pożytku publicznego. Kilka lat temu rozpoczęła się trwająca do dziś sportowa przyjaźń z żużlowym mistrzem świata Tomaszem Gollobem. Od tamtego czasu na kewlarze sportowca na stałe zagościło logo MASZOŃSKI LOGISTIC. Na wsparcie może także liczyć jeden z najlepszych juniorów świata w tej dyscyplinie, Bartosz Zmarzlik. Bez wątpienia MASZOŃSKI LOGISTIC to partner godny zaufania, który w biznesie ceni sobie uczciwość i lojalność wobec klientów, a dzięki stosowaniu działań fair play jest doceniany również przez konkurencję.
Co jest największą wartością firmy? Jestem przekonany, że pracownicy.